3 marca 2024 roku w walce wieczoru gali AEW Revolution The Icon Sting zakończył swoją ponad 40-letnią karierę. Stoczył swoją ostatnią walkę w wieku 65 lat, co w tej branży jest nie lada wyczynem. Wszystko działo się w Greensboro w północnej Karolinie. Był to niesamowity Tornado Tag Team Match, gdzie stawką były tytuły mistrzowskie AEW Tag Team. Sting połączył siły z Darbym Allinem, a ich rywalami byli The Young Bucks. Allin w tej ekstremalnej walce popisał się skokiem Swanton Bombem z drabiny poza ring prosto w szklany stół. Akcja ta była jedną z najbardziej efektownych akcji w historii All Elite Wrestling. W starciu interweniowali Ric Flair, a także synowie Stinga przebrani za postaci, które odgrywał na przestrzeni całej swojej kariery. Ostatecznie dźwignią Scorpion Deathlockiem zmusił rywali do poddania się, wygrywając mistrzostwo i w jakże godny sposób żegnając się z ringiem.